Siemaneczko, słuchajcie, jedną z podstawowych rzeczy, które możemy ustawić na naszym streamie, tak aby on się wyróżniał i żeby nie był generikowy, są to alerty, no bo nie oszukujmy się. Alert taki jak ten tutaj, spoko, ale wiecie, nic wyszukanego, dlatego dzisiaj wam pokażę, jak możecie w kilka minut zmienić te alerty na między innymi takie, jak w ogóle je ustawić, jak dodać swój własny dźwięk, swoją własną grafikę, zdjęcie, gifa, filmik, cokolwiek. Także słuchajcie, zapinajcie pasy, siadajcie wygodnie w dłoń kawka, picie, energetyk, cola, cokolwiek i lecimy do odcinka. Wchodzimy na stream elements kropka com, logujemy się za pomocą naszego konta, czy to Twitch, czy YouTube, w moim przypadku to będzie akurat Twitch. I po zalogowaniu możemy przejść do zakładki Streaming Tools, Overlays Gallery i tutaj wybieramy alerty. Jak widzicie, po załadowaniu mamy naprawdę dużo różnych wariantów alertów i serio, jeżeli będziecie chcieli wziąć coś w miarę prostego i pójść na łatwiznę, to polecam jednak poświęcić chwilkę czasu i zobaczyć. Oczywiście po kliknięciu otworzą nam się wszystkie, wiecie, podglądy, będziemy mogli zobaczyć, jak wyglądają poszczególne alerty. Jak już zdecydujemy się na jakiś, klikamy tutaj Continue, nadajemy nazwę naszego overlaya i następnie klikamy Create My Overlay. Teraz możemy przejść do naszych wszystkich overlay, które mamy stworzone już w stronie Stream Elements. I jak znajdziemy ten nasz jeden, który przed chwilą zrobiliśmy, to klikamy Edit i tutaj zaczynamy zabawę. W edytorze dowolnie możemy zmienić miejsce wyświetlania alertów, dodatkowo klikając ten dzwoneczek i jakiś konkretny alert możemy sprawdzić, jak on będzie wyglądał. Teraz z menu kontekstowego po lewej stronie możemy wybrać Settings i mamy dostępną listę wszystkich możliwości, wszystkich alertów, które możemy używać poprzez właśnie ten overlay. Jeżeli nie chcemy czegoś, to po prostu musimy odznaczyć tutaj i tyle. Klikając zębatkę na przykład przy subskrybencie możemy edytować ten konkretny wariant i tutaj mamy T T S, czyli Text to Speech. Osobiście polecam to ustawić między innymi przy subskrypcjach, ponieważ jeżeli wasz nowy sub zostawi jakąś wiadomość, to w takim razie tutaj ktoś będzie mógł to przeczytać. Fajny bajer i naprawdę moim zdaniem warto to dodać do siebie. Wracając jeszcze raz do opcji, tutaj mamy tekst, który możemy zmienić sobie na nasz język, czyli oczywiście język polski, tak żeby nie było nic po angielsku. W tym przypadku to będzie imię, zostawił suba. I teraz jeszcze przykład, jak to będzie wyglądać w praktyce. Jeżeli jesteśmy zadowoleni z naszej pracy i ustawiliśmy sobie wszystko, w takim razie prawy górny róg klikamy Save, następnie dwie ikonki na lewo, ten znacznik i możemy dodawać nasz overlay do O B S a. W O B S-ie dodanie jest banalnie proste, ponieważ klikamy prawym dodaj źródło przeglądarkowe, wklejamy link, który przed chwilą skopiowaliśmy oraz dajemy rozdzielczość taką, jak jest tego płótna, które przed chwilą dodawaliśmy, czyli w tym przypadku to będzie Full H D tysiąc dziewięćset dwadzieścia razy tysiąc osiemdziesiąt i tyle. Tak jak wspominałem wcześniej, dzwoneczkiem możemy sprawdzić, jak wszystko wygląda i tutaj wyświetla się nam podwójnie, ponieważ to, co jest na dole, to co właśnie przesuwam, to jest podgląd ze strony internetowej, a ten alercik na samej górze to jest już z naszego O B S a. Także jak widzicie, wszystko działa.
Jeszcze raz po kliknięciu zębatki na konkretny wariant zobaczycie, że możemy zmienić zarówno treść wyświetlaną, dźwięk, możemy zmienić także wideo oraz zdjęcie, także zaraz Wam pokażę, skąd to wszystko możecie brać, a później jak możecie to wszystko wrzucić w nasze alerty. Strona, z której biorę dźwięki, to jest MyInstants. Jak widzicie, tutaj mamy bardzo dużo dźwięków i klikając przycisk możemy zobaczyć, jak one brzmią dokładniej. Także naprawdę jest ich miliard może nawet.
Proszę o ciszę.
Przepraszam. Jest ich naprawdę bardzo dużo i jeżeli chcemy jakiś pobrać, to klikamy jego nazwę i tutaj mamy download M P trzy. Tyle. Na pewno zauważyliście kiedyś, że ktoś mógł mieć jakieś gify jako alerty. Ja do tego używam strony giphy kropka com. Jak widzicie, tutaj jest ich naprawdę bardzo dużo, także musicie sobie sami już odkopać. Ja wezmę pierwszy lepszy, żeby się zbytnio nie męczyć. I jak znajdziemy takiego gifa, prawym klikamy zapisz obraz jako i go pobieramy. I teraz będziemy mogli go używać właśnie jako nasz alert. Ostatnią stroną, którą Wam dzisiaj pokażę, jest w d flat kropka com, ale tak naprawdę może to być każda strona, która ma darmowe albo płatne overlaye. I tutaj w zakładce Streaming Design Free Alerts mamy wzory różnych alertów. Tak naprawdę tak jak w Stream Elements. Możemy sobie przeglądać, pobierać, aczkolwiek tu ich jest po prostu domyślnie o wiele więcej niż na wcześniej wspomnianym Stream Elements. Jak jakiś znajdziemy, który chcemy, klikamy download i tyle. Jesteśmy gotowi do ładowania ich do naszego overlaya. Jak już mamy nasze dźwięki i mamy nasze obrazki, to możemy to wszystko wrzucać. Stream Elements, klikamy zębatkę przy jakimś powiadomieniu, teraz Clear Sounds, Upload Sound i możemy wgrać nasz własny dźwięk. U mnie ich tutaj już kilka wcześniej było wgranych, no ale nie przejmujemy się tym. Prawy górny róg, klikamy Upload, wybieramy nasz docelowy plik, ładujemy go i potem jak się załaduje, klikamy Submit i w ten sposób wgraliśmy właśnie nasz własny dźwięk alertu. Jeżeli chodzi o zdjęcie, to klikamy Change Image. I nie martwcie się, w Image możecie zmienić zarówno na grafiki normalne, jak i na gify, czyli te animowane. Klikamy Submit i tyle. To jest tak proste. Tutaj macie jeszcze ustawienia, jak to się ma wyświetlać, aczkolwiek polecam się pobawić samemu, ponieważ przy różnych gifach różnie to wygląda i jak widzicie ten przykład nie wygląda to najlepiej, ponieważ ucina tekst. Ja jeszcze tutaj Wam pokażę, testowałem i sami też będziecie musieli tak testować, jak wyglądają konkretne gify z konkretnymi ustawieniami. Sprawdziłem wszystkie trzy i finalnie okazało się, że najlepiej i jedyny słuszny sposób wyświetlania tego to był ten pierwotny, który był zaznaczony, czyli nic tak naprawdę nie musiałem zmieniać w tym przypadku. I co, jak wrażenie? Mam nadzieję, że ten odcinek chociaż trochę Wam pomógł. I słuchajcie, jeżeli chodzi o te paczki alertów i tak dalej, które są zazwyczaj z overlayami, nie przejmujcie się, są zarówno darmowe, jak i płatne. I wiem, płatne może brzmieć źle, ale ja na przykład osobiście używam tych alertów, które mam w swoim overlayu, a za overlay zapłaciłem dwa albo cztery dolary. Więc jak widzicie, nie jest to duży wydatek, a jednak potrafi znacząco wpłynąć na tą stronę wizualną naszego streama. Także słuchajcie, standardowo dajcie znać w komentarzach, czy jest jakiś temat, który chcielibyście, żebym poruszył. Tymczasem do następnego odcinka.